Witaj w Magii Słów. Dzisiaj przygotowałam dla Ciebie afirmacje o samoakceptacji i miłości do samego siebie. Mam nadzieję, że wpłyną pozytywnie na Twój nastrój. Zapraszam. Każdy dzień to nowa szansa na rozwijanie miłości do samego siebie. Dzisiaj wybieram tę ścieżkę. W pełni akceptuję swoje emocje, bo są one częścią mnie. Od tej chwili pozwalam sobie na uczucia. Od dziś podejmuję decyzję o przebaczeniu sobie za przeszłe błędy i rozpoczynaniu od nowa. Jakość mojego życia zależy od akceptacji własnego ciała. Dzisiaj dbam o nie z miłością i szacunkiem. Jestem twórcą własnej wartości. Już teraz stawiam kroki, które przynoszą mi radość i spełnienie. Moja wartość nie zależy od opinii innych. Od dziś słucham swojego wewnętrznego głosu i ufam sobie. Dzisiejszy dzień zaczynam od pozytywnego przypomnienia sobie, że jestem wystarczający. Każda porażka jest lekcją. Od tej chwili patrzę na nie jako na szansę do rozwoju i nauki. Dziś praktykuję wdzięczność za moje unikalne cechy. Są one częścią mojej wyjątkowości. Akceptacja siebie to klucz do szczęścia. Od teraz przez cały dzień będę czynić akty dobrego samopoczucia. Dziś stawiam czoła lękom, akceptując je, ale nie pozwalając im rządzić moim życiem. Moje marzenia są ważne. Od tego momentu podejmuję konkretne kroki ku ich realizacji. Wdzięczność za moją drogę życiową napawa mnie siłą. Dzisiaj doceniam każdy etap mojej podróży. Każda zmiana zaczyna się od akceptacji obecnej chwili. Dzisiaj żyję tu i teraz. Jakość mojego życia zależy od mojego stosunku do samego siebie, dlatego wybieram miłość. Dbam o swoje potrzeby, bo zasługuję na czas i uwagę dla siebie.
Moje życie ma wartość i znaczenie. Dzisiaj działam zgodnie z tą świadomością. Akceptuję swoją unikalność i oryginalność. Od teraz wyrażam siebie bez obaw przed oceną. Dzisiaj zaczynam dzień od afirmacji, które wzmacniają poczucie własnej wartości. Dziękuję swojemu ciału za siłę i zdolność do ruchu. Dzisiaj pielęgnuję zdrowe nawyki. Każdy nowy dzień to nowa szansa na pokazanie światu, kim naprawdę jestem. Dziś wyrażam siebie. Jestem dumna z mojego postępu. Od tej chwili dostrzegam i celebruję swoje osiągnięcia. Dziś akceptuję siebie bezwarunkowo, z pełnym zrozumieniem moich mocnych stron i obszarów do rozwoju. Akceptacja siebie to podstawa zdrowych relacji. Od tej chwili zacznę budować pozytywne więzi z innymi. Oddycham głęboko i wypuszczam wszelkie negatywne przekonania o sobie. Moje myśli kształtują moją rzeczywistość. Wybieram pozytywne i konstruktywne myśli. Wdzięczność jest kluczem do obfitości. Zauważam i dziękuję za wszystkie dobrodziejstwa. Każdy dzień to nowa szansa na rozwinięcie swojego potencjału. Od teraz częściej podążam za swoimi pasjami. Dzisiaj przypominam sobie, że jestem wystarczająco dobra. Nie muszę udowadniać nic nikomu. Akceptacja siebie to droga do wolności. Wybieram wolność od własnych ograniczeń. Dzisiaj praktykuję cierpliwość wobec samego siebie. Każdy krok jest ważny w moim rozwoju. Moje serce jest pełne miłości. Dzielę się nią z innymi, ale przede wszystkim z samym sobą. Każdy nowy dzień przynosi mi szansę na naukę. Jestem otwarta na nowe doświadczenia. Dziękuję sobie za siłę w przezwyciężaniu trudności. Dzisiaj jestem moim własnym bohaterem.
Jakość mojego życia zależy od mojego stosunku do samego siebie. Praktykuję miłość własną. Od tej chwili otwieram się na wsparcie innych, akceptując, że nie muszę wszystkiego robić sama. Jestem wdzięczna za każdą lekcję, którą przynosi mi życie. Uczę się z wdzięcznością. Każdy dzień to nowa możliwość do pokazania światu swojej prawdziwej siły i piękna. Dzisiaj kieruję się wartościami, które są zgodne z moją autentyczną naturą. Czuję wdzięczność za to, kim jestem. Rozkwita ona w moim sercu. Teraz oddycham tą wdzięcznością. Nie muszę udowadniać nic nikomu poza samym sobą. Moje decyzje, moje wartości i moje marzenia są wystarczającym powodem do dumy. Odpowiadam przed sobą, a nie przed oczekiwaniami innych. Jestem autentyczna i to wystarcza. Uwalniam się od potrzeby uzyskiwania potwierdzenia od innych. Moje wartości są silne, a pewność siebie pochodzi z głębokiej akceptacji samej siebie. Nie muszę spełniać czyichś oczekiwań, ponieważ kieruję się swoimi własnymi standardami i prawdą serca. Akceptuję siebie bezwarunkowo. Jestem wartościowa i unikalna dokładnie taka, jaką jestem. Każdy aspekt mojej osobowości przyczynia się do mojej indywidualności, a moje doświadczenia są cennym skarbem, który mnie kształtuje. Niepowodzenia są krokiem w moim procesie rozwoju. Patrzę na nie jako na lekcje, które uczą mnie o sile wytrwałości i elastyczności. Każde niepowodzenie przynosi ze sobą możliwość nauki i wzrostu. Dzięki nim rozwijam się i staję się silniejsza. Akceptuję swoje doświadczenia, zarówno te pozytywne, jak i te trudne. Moje błędy nie definiują mnie negatywnie, lecz stanowią cenną część mojej podróży.
Poprzez zrozumienie i akceptację moich doświadczeń rozwijam się i kształtuję bardziej pełne życie. Pamiętaj, że afirmacje te mogą być dostosowane do Twoich indywidualnych potrzeb i doświadczeń. Ważne jest, abyś podczas ich używania skupiał, skupiała się na pozytywnych aspektach i otwierał się na rozwój osobisty. Dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam Was tu codziennie po nową dawkę inspiracji. Magia Słów.